Halo, hej, siemano wam wszystkim ludziska, z tej strony Hades i witam was w kolejnym odcinku z Rimworlda. No i w sumie, a w czym jakby nie. Dobra, widzę, że tutaj właśnie zbudowaliśmy to, czyli to możemy rozebrać tak de facto. E, widzę, że elegancko, jeśli chodzi właśnie o... E, Toxic, dobra, d- możecie jeszcze tu chodzić, okej. Tu wam pozwolę, bo wy wynosicie te wszystkie rzeczy, to jest fajne. E, okej. Okay. Będę musiał im jakieś lepsze ten zbudować w końcu, nie? Jakoś tutaj, no to, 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 to jest taki pomysł, żeby tu wybudować e, im takie coś. E, czemu pierdolca dostajesz? Głodny, chory to zjedz co, zjedz coś, nie wiem. Przecież wam nie zakazuję jedzenia. Czujesz się strasznie pesymista chory. No nie no, ja ci mogę ujebać ogólnie tą nogę jak chcesz, nie? Ale... Ale wątpię, że chcesz, więc tak, no... E, dobra, w ogóle muszę coś zacząć z tymi panami robić. Albo ich zostawiamy. Albo ich zostawiamy tak w razie czego. Nie wiem, przyjazną rozmowę ci wam mogę dać zawsze. E, wypuszczenie. No teoretycznie żarcia i leków bym nie musiał na nich tracić. Chociaż raczej już nie muszę tracić, dokładnie. Um, ja bym, ja bym chciał ich sprzedać, no. Jeśli mam być szczery, to ja bym chciał ich sprzedać po prostu. E, bo mam moda, mam moda, który pozwala mi właśnie na sprzedawanie. E, właśnie na sprzedawanie tychże e, downów. Na sprzedawanie ich i wiecie, jeśli nie martwić... O, hm. Ciekawe, że ciekawie spadło to nam na, na, na głowę w sumie. Ech, dobra, nieważne. Struktury, meble. E, podwójne łóżko. Okej. Okay. Kwiatek tuż przy wejściu, okej. Okay. Kiedyś to zagospodarujemy. Wierzę w to bardzo. <laughs> Kie, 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 kiedyś tutaj się ktoś będzie mógł wprowadzić. Nie no, raczej szybciej niż później, nie? Już, już bierzemy podłogi. E, już bierzemy podłogi, żeby tu już mogli e, lecieć dalej. Mm, i, i za, zaraz będziemy ich już powoli przenosili tutaj. E, to nie jest głupi pomysł na pewno. Teraz tak, energia, e, meble.
Nieco bogaty, tak nieco, no okej. Okay. Gdzieś tu powinien być, o, dokładnie tak. Mhm. Sztuka. E, gdzie wy będziecie? Raczej tu będziecie spory czas też przebywali, nie? Dlatego niech ktoś to zamontuje. Okej, jakieś ubrania, jakieś rzeczy. Ja mam nadzieję, że to mi się tylko nie psuje przez ten e, kwas, czy co to tam jest. Okej, tu są baterie, piesek nosi, zwierzę głoduje. Hmm. E, misiek, nie powinieneś głodować. Hmm. A czy nasz e, Doug możesz... Serio? Na, naprawdę? Proszę, już możesz! O Boże! No okej, no ten fajnie jakby... Śmiertelna choroba. Ty jesteś chory? Serio? Dobra, no skoro ten, no to, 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 to co mam zrobić? No, no nic nie zrobię, no. Zwierzę głoduje, no ja nie chcę, żebyś głodował, przyjacielu. Halo. Halo, halo, ten, Jason. Jason, nakarm to zwierzę. Jason, Orbit, Orbit, weź się nakarm, no. Orbit, Orbitku. Z, idź do lodówki zjedz. Hmm. O, poważne. Okej. Okay. Um. Um. Czy najlepiej jakby oni w ogóle nie wychodzili? Dobra, zmiana planów tutaj swoją drogą. W takim razie trzeba e, zacząć robić paszę dla zwierząt. Okej. Zacznijmy robić paszę dla zwierząt, dzięki temu będziemy mogli dłużej sobie, nie wiem, przetrwać cokolwiek. E, nasze zwierzaki powinny, no, da dać radę po prostu, nie? A wy tu sobie gadacie, to spoko. E, projekt do badań, tak? No dam wam cokolwiek w sumie na chwilę obecną. Eee, pasta, browary, Drug Lab, o. Eee, I teraz tak, zawsze miałem problem, gdzie to ustawić. Czy to ustawić tu? Mm, jako że badania i konsola łączności, czy nie? Hmm.
Zawsze miałem z tym problemem, powiem wam szczerze. Eee... No dobra, ale na pewno wiem jedno. Wiem jedno, że trzeba zacząć kopać tu taki pokój. Taki, no... dziewięć na dziewięć. dziewięć na dziewięć, dobra. No stary, jak wyjdziesz, to zginiesz. A ja mówiłem. A ja mówiłem, weź do niewoli go. Ach. Same problemy z wami. A czy Orbit... To, pff, Orbitku... Kurde. E, Ren, słuchaj. E, Ren, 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 chodź tu. Okej. Okay. Potrzebujemy więcej siana, spoko. Nie, nie podoba mi się. Zajmij się transportem od razu. Czy ktoś mógłby się zająć e, nie sadzeniem, wycinką? Chcę, abyś to wycięła. Ja mam w dupie twoje ziemniaki, kobieto. Faj, fajnie, że więzień nie żyje i... Ach. Masakra. O, Ren, to, to jak... Z... Dobrze, zbieraj to, zbieraj to, zbieraj, zbieraj, zbieraj. Czy, czemu żygasz? Ale e, proszę tylko nie sadź nic, okej? A, a może nie, może jednak to, co? Toksyczny opad dalej jest, nie? Dalej jest i to mnie tak irytuje. Nic nie zabierasz. Zabierasz siano. To jest jedyny twój priorytet w tym momencie. A, wy, wy to mi to wpierdalacie jak złe, nie? Ech. Handlarz? Okej, handlarz może mi pomóc troszeczkę. A raczej na pewno. Eee, łąk, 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 handluj. Może chcesz ludzi kupić ludzi? Mm, miałem nadzieję, że kupisz ich ode mnie. Dobra, jakieś tam śmietki ci dam.
Flejki niech będą twoje komponenty. Komponenty biorę od ciebie wszystkie. Eee, I co ja ci mogę dać? Wybuchowego szczura masz. Eee, kiedy ja gazelę oswoiłem? Kiedy ja gazelę oswoiłem, bo nie wiem. To masz też gazelę. Łoszak zostaje. A okej, bo to jest mały, dobra. E, właśnie, ile kurde, wy jesteście nazwani, to za bardzo też nie chcę e, pozbawiać naszych, e, naszych kolonistów ulubionych zwierząt. No chyba tak to musi wyglądać, co? Okej. E, proszę tak, przede wszystkim pasza dla zwierząt i siano tutaj nie mogą być. Dlatego mój, moje zwierzę głoduje. Ach. Dlatego moje zwierzę głoduje, a ja nie chcę, żeby głodowało. Ej, śmiesznie byłoby, gdyby oni się pozatruwali jeszcze, nie? Eee, I mi tutaj po, poumierali. Znaczy, no tak zabawnie powinno być tak troszeczkę, no. E, Okej, teraz tak, e, tak, wraca do, do roboty. An Andrzej. Andrzej właśnie, oj, moje psiaki jedzą, o to chodzi. Mhm. E, nie mam mięsa, mam mięso jeszcze. Mam jakieś tam resztki mięsa, to spoczko. Mhm. No okej, no ogólnie skupiamy się na kopaniu, tak? No w tym momencie. O właśnie, skoro tak jest, bo sobie uświadomiłem jedną rzecz, że muszę jeszcze jeden w, ten, w tę stronę zrobić. Okej, Malari block, e, to patrzcie, w, ty, w tym, e, w tym tempie to, pff, to jak szybko to wszystko pójdzie. E, struktury. Jason? Dobra, najwyżej zwariujesz. <laughs> A, z... Znaczy wolałbym nie, ale, ale jeśli będziesz musiał, to, to trudno. E, to, to usuń. E, karawana handlowa odchodzi. Lekkie, no, musiałbym was chyba zamknąć za jakąś ścianą i tyle. Tu w ogóle nie, e, muszę zająć się tymi, tymi, tymi ludźmi. E, kolonista potrzebuje ratunku. A co ci się stało?
Eee, czyżbym za bardzo nadużył jej? Chyba tak. Hmm. Andrzej, czy, czy ty ją karmisz, leczysz cokolwiek, tak? Um, ja, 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 ja nie chciałem. Na, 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 naprawdę ja nie chciałem. Ren może chodzić. A. Hmm. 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 Faj, fajnie, Ren, że możesz chodzić, naprawdę. Ba bardzo, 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 bardzo mnie to cieszy, że możesz chodzić, ale no mi się wydaje, że normalnie osoba, która chociaż troszeczkę myśli, e... Andrzej! Andrzej! O! Ten jeszcze zawały ma. O, zaczyna się robić źle. Znaczy, po co ja ich brałem w ogóle, nie? Tak liczę, a sprzedam sobie ich, będzie dobrze. Na pewno ich sprzedam. Ta, sprzedam. A. Mowa źle, świadomość bardzo źle. Hm. Okej, przynajmniej zwierzęta mają paszę, nie? Paszę dla zwierząt, więc to jest jakiś plus już. A, wy tu sobie gadacie, no on... Hmm. Hmm. No okej, w ogóle jedzenia mam trochę mniej już, no boję się, że, e, że będą problemy. Że będą znaczne problemy niedługo. E, właśnie przez ten, że fakt, że... Czemu tu jest karma? Dobra, nie wiem, nie chcę wiedzieć. Mam, ch ch chyba się, chyba zostanę przy wersji, że nie chcę wiedzieć czemu ten. Um... Wiecie co?
To nie będzie głupi pomysł. Chociaż wolałbym, żeby jej area jeden była tu. E, będę musiał ją tak... E, co głoduje? Czemu głodujesz? No masz przecież jedzenie, paszę dla zwierząt, powinieneś żreć to. Och. Dobrze, wy tu kopiecie, no chociaż wy mnie nie zawodzicie, no. Okej, wake up, jakieś pułapki, tworzenie wykładzin, kolorowe światła, hydroponika, czemu by nie? O, badajmy wszystko, skoro... Skoro ta osoba i tak się zajmuje tylko jednym. Handlarz kolejny, fajnie. I ty masz kury. Wędrowiec dołącza. Hmm. Kim ty jesteś? Gaszenie pożarów, piroman. Mm. Okej, gotujesz, strzelasz, budujesz. Okej, powiedzmy, że cię weźmiemy, no w sumie już nie mamy wyboru i tak, nie? Treser to z siebie żaden. Możesz być kucharzem kolejnym. To wtedy Andrzej nie będzie kucharzem już. I D P zostanie, bo z tego co wiem, to Ren jeszcze jest kucharką. No, myśliwym nie musisz być, budowniczym... E, budowniczym też nie musisz być, technikiem tak samo nie. Możesz być ogrodnikiem troszeczkę, tak na dwójeczce, górnikiem na czwóreczce, e, tragarzem na jedyneczce, sprzątaczem na jedyneczce i to, i to jest tak naprawdę cały twój zakres e, obowiązków w tej otóż, otóż bazie. E, będziesz sprzątał, gotował i czyli mało rzeczy daje ci do roboty, nie? Ren już może chodzić. Gdzie jest Ren do jasnej cholery? A, bo area jeden jest też tu. Okej, przynajmniej, przynajmniej nie, znaczy, no, ona po prostu się od razu jakby załapała tu. Dobra, to przynajmniej, e, przynajmniej, przynajmniej, no już nie straci przytomności czy cokolwiek, nie? Okej, wy tu chodzicie, ty tutaj robisz y, budę y, skalną. Okej, fajnie. Ej, coraz lepiej wygląda ta baza, powiem wam. No nie. A ja myślałem, że Re-, z Ren będzie wszystko w porządku. Myliłem się. Myliłem się bardzo. E, dobra, teraz tak. E, Duck D P e, robi, czemu nie? Robi możesz. E, Ducky i Sel tutaj nie mogę dać. E, Ren za to mogę tu dać. E, to, to jej się na pewno przyda. A, czy coś.
Orbit. Orbit. No i, no i, no i Orbit mi umarł, nie? O, właśnie, halo, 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 panie. Handluj z nim. Ja zapomniałem o nim kompletnie. Tak mnie korcą te kury, żeby je kupić. Tak mnie to korci, ponieważ z nich to jest... A, jest fajny, fajny zysk z nich jest. O, w ogóle fajnie. O, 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 o. Posprzedawajmy to, posprzedajmy to, co mamy poniżej, na przykład stu. Okej. A, to jest mój metal, to nie, halo, to jest mój metal. To jest mój metal! Kiedy ja tyle metalu zebrałem? Halo. O, masz jakieś leki, to byłoby fa... Nie, nie, nie potrzebuję twoich leków. Super stal. Potrzebowałbym z pięćdziesięciu. Mhm. Cegieł ci nie będę sprzedawał. Eee, piwo nie. No, kolegi też nie chcecie, widzę. A, tak słabo troszeczkę się targujecie, no. Zapłodnione kurze jajko. Mhm. Zastanawiam się mega nad tą kurą i kogutem, nie? Bo e, to jest później taka fajna farma żywienia. No dobra. Niech, niech, niech stracę. A to co? Wow, w końcu znikła! Dziękuję! Dziękuję, wow, w końcu. No. Nareszcie, słuchajcie. Nareszcie! Mam to jakiś kurnik będzie trzeba. Dobra, czyli musimy przyspieszyć, jeżeli, jeżeli chodzi o budowę jakiegoś, nie wiem, kurnika, cokolwiek dla nich. Bo jak te kurczaki zaczną się dymać, to, to będzie masakra, nie? Okej, mamy mnóstwo tu rzeczy. Dobra, ale słuchajcie, w tym odcinku też to będzie na tyle. Pewnie jeszcze nagram sobie z dwa odcinki kolejne, więc dzięki za oglądanie, trzymajcie się, no i cześć.